Z narodzeniem Jezusa było tak.
Z narodzeniem Jezusa było tak. Na początku Bóg dał cały raj, ale potem coś wydarzyło się i naprawdę zaczęło dziać się źle.
Posmutniała mojego brata twarz, wielka woda zalała cały świat. Na kamieniu ktoś wyrył 10 słów. Co mam zrobić, by dobrze było znów?
Wielkie czekanie, niech to się wreszcie stanie. Wypatrywanie. Za tobą, Panie, za tobą, Panie.
No i moi drodzy, wreszcie, wreszcie ten moment, na który ja właściwie czekałem cały rok. Czyli mogę powiedzieć, zaczynamy, zaczynamy, ruszamy. Przed nami roraty, przed nami adwent, przed nami pierwsza niedziela adwentu, przed nami 4 tygodnie naszych wspaniałych spotkań na mszach świętych roratnich, spotkań, w czasie których będziemy wyczekiwać przyjścia Pana Jezusa. Moi drodzy, witam Was, szczęść Boże, witajcie. Zaczynamy adwent, zaczynamy roraty, które w tym roku pomogą nam zrozumieć bardziej, dlaczego Bóg stał się człowiekiem, dlaczego Pan Jezus narodził się w Betlejem, dlaczego Bóg stał się Bogiem z nami, Emanuelem. Będziemy przechodzić przez całą historię zbawienia, poczynając od Adama i Ewy, poczynając od stworzenia, przez proroków, przez tych wszystkich ludzi, którzy na różne sposoby wyczekiwali przyjścia Pana Jezusa. Będziemy mówić o Abrahamie, będziemy mówić o Mojżeszu, będziemy mówić o Noem, który zbudował arkę. Będzie się działo, będzie wiele atrakcji, będzie wiele różnych konkursów. Moi drodzy, o tym będę wam mówił na bieżąco. Będzie też codziennie filmik na YouTubie, który będzie zapraszał was na kolejne msze święte roratnie. Ale teraz rzecz najważniejsza. Moi drodzy, poniedziałek, najbliższy poniedziałek, widzimy się o godzinie 6:30 w naszej Mikołowskiej Bazylice. Bądźcie już wcześniej, ja będę czekał przy drzwiach kościoła, będę czekał z lampionem w dłoni, będę czekał na was, aby powiedzieć ci witaj, dobrze, że jesteś, dobrze, że odważyłeś się wstać z łóżka, ciepłego łóżka, w którym może jeszcze by się chciało spać. Dobrze, że odpaliłeś swój lampion, by przyjść na Mszę świętą roratnią będę czekał, żeby przybić żółwika z tobą, żeby uśmiechnąć się do ciebie i liczę, że ty też, wchodząc do naszej bazyliki, będziesz uśmiechnięty, więc myślę, że większość z was ma już odnalezione swoje lampiony. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to macie czas do poniedziałkowego poranka. Z narodzeniem Jezusa było tak. Będziemy sobie o tym opowiadali. Będziemy kroczyli ku temu wydarzeniu, które miało miejsce w Betlejem. Do niego się przygotowywali. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, godzina 6:30, a w piątek, jeden raz w tygodniu, wieczorem o godzinie 18. Będzie nam towarzyszyła piosenka, której początek już mieliście możliwość posłuchać. Ja widzę się z wami na dworcu. Dlaczego na dworcu? No bo na dworcu człowiek czeka na pociąg, a my też będziemy oczekiwali nie tyle na pociąg, ale na najwspanialsze, najważniejsze, najcudowniejsze wydarzenie, które miało miejsce kiedykolwiek w dziejach, a więc przyjście Boga na świat jako Jezusa Chrystusa, Boga, który stał się człowiekiem, który zamieszkał pośród nas jako światłość, która rozświetla wszelkie ludzkie, ziemskie ciemności. Moi drodzy, wspaniały czas przed nami. Będzie się działo, będzie radość. Myślę, że będą też nasze aniołki, te, które były w ubiegłym roku, ale też różne inne sprawy. Może i sejf będzie, który będziemy odkodowywali, ale o tym wszystkim będziemy sobie mówili na bieżąco, bo mi już powoli aż głowa za mała, żeby to wszystko w tej głowie pomieścić. Więc, moi drodzy, krótko na temat. Widzimy się jutro, w poniedziałek o 6:30 na pierwszej mszy świętych roratnich z uśmiechem na twarzy, z lampionami w dłoniach. Rozpoczniemy nasze wspólne przygotowanie na narodzenie Pana Jezusa. A teraz jeszcze posłuchajcie w ciągu dalszego naszej roratniej piosenki. Na koniec też wyświetli się link, żebyście mogli cały ten teledysk w całej formie sobie posłuchać. Do zobaczenia jutro o 6:30.
Narodzeniem Jezusa było tak. Emanuel, mówiono, będzie znak. Anioł paszczy głodnego zamknął lwa. Na pustyni ktoś wołał:
Idzie Pan!
Wielkie czekanie, niech to się wreszcie stanie. Wypatrywanie. Za tobą, Panie, za tobą, Panie. Wielkie czekanie, niech to się wreszcie stanie. Wypatrywanie. Za tobą, Panie, za tobą, Panie.
Z narodzeniem Jezusa było tak.
Ona Bogu odpowiedziała tak.
Pastuszkowie śpiewali gloria wraz, a królowie kłaniali mu się w pas.
Wielkie czekanie, niech to się wreszcie stanie. Wypatrywanie. Za tobą, Panie, za tobą, Panie.
Wielkie czekanie, niech to się wreszcie stanie, wypatrywanie. Za Tobą, Panie, za Tobą, Panie, wielkie czekanie, niech to się wreszcie stanie, wypatrywanie. Za Tobą, Panie, za Tobą, Panie.
Z narodzeniem Jezusa było tak.